W Minecraft Dungeons. No, trochę się tu zmieniło, bo kupiłem to. Pisać szybko w komentarzach orzeźwienie czy promienisty cios. Pisać jeden promienisty cios albo jeden orzeźwienie, dwa zasadzka, dwa... No nie, tu już wybiorę trafienie krytyczne, bo już będzie wiadomo co. I tutaj też 3, 3, 1, eksplozja albo osłabienie. Wybierajcie, to są ostre dotknięte otchłanią. Setny poziom mocy. I możecie mi powiedzieć, co jest lepsze. Ostre dotknięte otchłanią czy wielki młot z takimi enchantami. Jeszcze tu mam sierpę, ale już na kiedy indziej. A i właśnie robiłem sobie speedrunowałem, ale nic tu jakby co nie ma. Bardzo. I idziemy na wieżę. Lecimy. Jeszcze nie robiłem tej wieży, nie patrzyłem poradników, więc się trochę boję. Wiem, że na szóstym piętrze są bossy. Płonięcie? Nie, ja tu nic nie daję, przecież to jest gówniane. A teraz tu nie mogę robić tak często tych uników. Szał? Nie. Tutaj nic jeszcze nie próbuję. Nie, no chyba by się to dało pominąć. Nie gadaj. To wygląda jak level z takim panem skaczącym. Złym skaczącym panem. Ja nie lubię takich. Zaczynam od nowa. Ja się denerwuję, jak go widzę. Od razu. Automatyczne to jest niedenerwowanie, gdy widzę tego chłopa. On mnie tu nie może zaklinować, nie ma. O kurde. Dobra. Slajmik się ma. Nie no, slajmy są łatwe. Nie wiem. Ale... Co drugi? Gdybym wiedział, że takie to będzie ciężkie, że na pierwszym levelu już będzie dwójka, dobra, jeszcze jednego rozumiem, bo to jeden to na początku jest jeszcze jeden, ale że slajmy z dwoma jeszcze takimi chłopami, myślałem, że to będzie jeszcze trzeci, bo to tak wygląda. Co jeszcze miało być? Co ja robię uniki? Przyzwyczaiłem się, że mam zbroję Withera.
Dobra. Te drzwi się nawet nie muszą otwierać do końca. My to sobie skipniemy później. Bierzemy to. Lecimy dalej. Nie wiem. Co to jest odzyskiwanie? Że każdy odrobinie zdrowia. Mhm. A badaż nie wiem. Szał, synergia artefaktów. Nie wiem, dam szał i na przykład płonięcie. Co tu jest? No i co tu będą się małe te wpierdki respiły? A to wygląda jak miejsce z twierdzy. Nie? One się tu nie respią? Dużo creeperów. Cześć.
Darek.
Co?
Królikowi Królikowi poddaję
Mogę dokończyć grę, proszę. Mogę dokończyć grę.
Dokąd ja idę po Miśka.
Dobra. Dobra, już jestem. Jestem te małe. Płonięcie mocne. Dobra. Do 10 levela idziemy i no kończę odcinek, bo wiecie, co tam się stanie. Tam jest bug. Płonięcie sobie ulepszę. Aha. Ja to miejsce chyba znam. Tam coś świta. Może ja robiłem tą wieżę? Nie, nie robiłem. Szał. Aha. Jakby nie robiłem. Więc coś tu jeszcze jest. Kilka osób.
Dobra, otwarto drzwi. Szybko lecimy. Ja pokażę wam buga i wszystko będzie puste później, każdy level. I po prostu sobie idziecie. I idziecie, i idziecie. Do bossa wychodzicie. Karwasz. Ale nie wiem, że wstrząs lepszy. Co tu jest? Dobra. To nie będzie nekromanta jak zawsze. W takich miejscach jest zawsze nekromanta na wieży. Ło. Nie, dednę. Nie udało ci się. Mogę tylko raz zginąć i to jest najgorsze. Na całą wieżę mogę raz zginąć. M. Dobra. Duchy. Nie bawcie szału mi, dawajcie. Nie, nie ma nekromanty. Chyba że jest na górze. Dobra, nie. Muszę to szybko zrobić. Bo to nie mogę więcej razy zginąć, bo to chyba może się nie udać. Teraz włócznie. I ulepszam sobie pijawkę. No, pijawkę zauważyłam. Co to tak szybko? Za szybko uderza. Pamiętam, kiedy w starej wieży chyba w piątej czy czwartej też takie coś było, ale zmieniono silverfishy. Dobra. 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 Super. A, okej. Czekałem, bo myślałem, że będzie więcej fal.
Chciałam pokazać, bo fajnie ci zdjęcie, zrobiłam tylko jedno.
Dobra.
Mówię, obrazisz się, że ci telefon.
Spaczona, magiczna. Nie, to to.
Ty
<clears throat> No to sobie wezmę. <clears throat> Zapięty ogień. Nic, nic, nie, dziękuję. Dobra, co to za bossem? Dobra, Enderman nie. Aha. Aha. To były chyba najszybsze mini-bossy. Ale te mini-bossy już były. Zbrojka? O, no to na przykład miksturowa bariera. To. Dobra, już widzieliście, czekajcie. Przez przywołanie przy otrzymaniu wyczyn pobliskich sojuszników. Co tu jest? Pewnie by dało się skipnąć. Była dedłem prawie. Miksturowa bariera. No nie, nie w tą stronę, bo zrobiłem unik, ale dedłem. Pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, szybciej. Ach, dobra. Dobra, zaraz przyjdę.
Dobra, jestem. No teraz zbieramy zaklęty ogień. Sobie tak sobie biorę. Ciernia. Co to jest? Ten level da się skipnąć? Nie. No, zablokowałem się. A dałoby się chyba skipnąć. Ej, zaklęty ogień dobrze działa. Dobrze to działa, bo zaklęty ogień. O nie. Idziemy go załatwić, bo pszczoły nie umiały. Na co ty enchantujesz? Czemu ty wszystkich podwójne obrażenia enchantujesz? Dobra. Tutaj. Dobra. Jeszcze ktoś jest? Jest. Tutaj. Tu pijawka jest mocna. Dobra, jeszcze. Co tu jeszcze jest? Na balkoniku nikogo. Duszek jest. Gdzie? O, tutaj. Dobra. Zabity duszek. Taki średni był ten poziom. Dobra. Co tu będzie? Co? Szeptów? A nie. Ciernie. Dobra, uwaga. O nie, co to jest? Ale was dużo.
Ciężko, ciężko. Za ciężko. Dobra. Te pszczoły masz? Jak to mnie tu biło? Spagowało się coś, czy co? Dobra. Idziemy? I tutaj skipuję już level. Jeśli mi się uda. Nie. Nie, no to oryginalnie muszę przejść wieżę. Nie no, ale szkoda. No to można było skipnąć wieżę, tylko jak to zrobić? Ostatnia szansa. A ja to pewnie muszę tak zrobić chyba. Tak, ja to muszę pewnie tak zrobić, żeby nie wyjść na pole. Nie no, tu się poddam już. No nie, jeszcze. Idę. Spróbuj ponownie. Dobra. Nie. Ale że nie ma drugiego itemka na przykład. Gdyby to był unikat, to ja bym wziął, ale no. A, czyli się nie zresetował, bo nie przyszło 30 pięter aż. Mhm. Szkoda. Pa.